Witam Was, kochani. Dzisiaj przygotowałam sobie, o może tak Wam tutaj opowiem, bułeczka z twarożkiem, z łososiem, pomidorkiem, ym, oczywiście dużo zieleniny, trochę papryki, y, ser kozi, ym, mięsko, jajeczko, finish. Zajadam. Mm-hmm. Mm. Rewelacja. No zawsze zaczynam od sałaty. Zaczynam od tego, co najlepsze. Mm.
Zastanawiacie się może, dlaczego tak przyglądam się jedzeniu? Od niedawna praktykuję uważne jedzenie. Co to właściwie oznacza? Konsumując posiłek, skupiam swoją uwagę na tej właśnie czynności. Analizuję strukturę jedzenia, barwę, smak. Po co właściwie to robię? To mój sposób na rozwijanie uważności i ćwiczenie koncentracji. Sposób na bycie tu i teraz. W obecnie funkcjonującym modelu życia normą jest robienie wszystkiego w pośpiechu. Modna jest wielozadaniowość. Robimy wiele czynności naraz. Przykładowo przygotowujemy sobie posiłek, rozmawiamy przez telefon, a w tle leci serial, który co jakiś czas przyciąga naszą uwagę. Z pewnością się ze mną zgodzicie, że istnieje w społeczeństwie pewne przeświadczenie, że najlepiej jest wykonywać kilka rzeczy naraz, wtedy nie marnujemy czasu. Stojąc na przystanku w oczekiwaniu na autobus, przejrzymy media społecznościowe, zadzwonimy do znajomego albo odpiszemy na es em es a, żeby jakoś spożytkować czas oczekiwania. Nie twierdzę, że powinniśmy przestać to robić. Bardziej chodzi o to, żeby sobie to uświadomić. Ciągła, nadmierna stymulacja mózgu doprowadza do licznych problemów. Przykładowo oglądając film podczas jedzenia posiłku, nasza uwaga przeskakuje posiłek, film, posiłek, film, posiłek, film. A niech do tego jeszcze dojdą powiadomienia z telefonu i nasz mózg ma co robić. Wtedy nasza uwaga przeskakuje jedzenie, film, telefon, film, telefon, jedzenie, telefon, jedzenie, film. Zajmowanie się wieloma rzeczami naraz uniemożliwia skupienie uwagi na jednej czynności. To logiczne, prawda? Z badań naukowych wynika, że praktykowanie wielozadaniowości wpływa negatywnie na nasze zdrowie psychiczne. Hmm.
Co możemy robić innego niż uważne jedzenie, żeby ćwiczyć swoją koncentrację? Proponuję na początek podczas mycia zębów skupić uwagę właśnie na tej czynności. Wiele osób, w tym ja, podczas mycia zębów rozmyśla o różnych sprawach. Wtedy przychodzą do głowy różne myśli, które nieświadomie analizujemy. Następnym razem podczas mycia zębów, może już dziś, sprawdź, czy mam rację. Kiedy zdasz sobie sprawę, że podczas mycia zębów w twoim mózgu pojawiają się i znikają różne myśli, zacznij świadomie myśleć o myciu zębów. Analizuj ruchy szczoteczki, czy są wolne, czy szybkie. Poczuj smak pasty, rodzaj zęba, którego w danym momencie dotyka szczoteczka. Oddaj się w pełni rozmyślaniu o czynności, którą wykonujesz. Pozwól sobie, choć przez chwilę, na bycie tu i teraz. To naprawdę fajne doświadczenie. A do tego rozwija koncentrację. Hmm, warto spróbować. Jak myślisz? Ćwiczyć uważność można na wiele sposobów. Ja Wam pokażę jeszcze jeden.
Kochani, często dietetycy, lekarze, świadomi, jak nadmiar węglowodanów wpływa na nasze zdrowie, zalecają, abyśmy się pozbyli przetworzonych węglowodanów z naszej kuchni. Mowa tutaj oczywiście o mące, makaronach, kaszach i tak dalej. Ja od roku no już nie używam w swojej kuchni mąki. Ale, a zobaczcie sami. Ale słoik z mąką nadal w mojej półce jest. No jak to wytłumaczycie? Kochani, otóż w bardzo prosty sposób. Przez wiele lat uważałam mąkę za żywność. A kiedy byłam dzieckiem, nauczono mnie, że żywności nie można marnować. Nie można wyrzucać czegoś, co jest uznawane za żywność. Tak silnie to przekonanie zaprogramowało się w moim mózgu, że mam blokadę.
Przed wyrzuceniem mąki do kosza. I tak leży sobie ona i leży, a ja po prostu staram się o niej nie myśleć. Hmm. No ale podczas porządków, no tak patrzę na ten słoik i mówię, o matko, no nie zjem już tej mąki, nie wykorzystam jej, zmieniłam swój styl życia. I co tutaj z tą mąką? No mogę komuś dać. No co prawda zrobiłam tak w niektórych przypadkach, no ale ta akurat jest taka otworzona, w słoiku leży. Hmm. No co byś tutaj z nią zrobić? No i kochani, wpadłam, w końcu wpadłam na pomysł, żeby wykorzystać mąkę i zrobić masę solną. Mąka, sól, woda, trochę oleju i mamy plastyczną masę, którą możemy wykorzystać do zrobienia super fajnych figurek. No i ja też tak zrobiłam. I kochani, ulepiłam pomoc dydaktyczną naszym mózgowie. Korę mózgu, układ limbiczny przedstawiłam, móżdżek, pień mózgu, kochani. Można to później pokolorować, jak ktoś chce. Ja na razie tego nie robiłam. No, może troszeczkę bliżej pokażę Wam. Słuchajcie, można fantastyczne rzeczy zrobić z tej masy solnej. A co więcej, dzięki konstruowaniu różnych form, różnych figurek, można dzięki temu rozwijać również nasz mózg. Można rozwijać. Dlaczego? Ponieważ skupiamy uwagę na tej konkretnej e, rzeczy. Rozwijamy swoją kreatywność. Ćwiczymy nasze zdolności motoryczne, kochani. No tyle zalet. I wychodzi na to, że żywność przetworzona może nam służyć. No eureka, kochani. Żywność przetworzona może służyć naszemu zdrowiu. No to kochani, jak macie też taki problem, problem, taki sposób myślenia, jak ja, to bierzcie swoją mąkę i zróbcie z niej masę solną, a później twórzcie, rozwijajcie swój mózg, swoje zdolności artystyczne, bo to Wam posłuży.
Chyba więcej mąki muszę, muszę dodać, bo troszeczkę mi się za bardzo lepi. No. Ale jak już zrobicie tą masę solną, kochani, to możecie ją przetrzymywać w lodówce y, przez y, jakiś czas i nie będzie Wam twardniała. Także działajcie. Powodzenia. Muszę umyć ręce.